Orędzie 500. Beppu Oita, Japonia, 8 września 1993 roku. Święto Narodzenia Najświętszej Maryi Panny. Na drodze pokory. Najmilsi synowie, popatrzcie dziś na waszą mamę dziecko i ułóżcie wieniec pachnący miłością i pokorą wokół jej kołyski. Czcicie mnie w chwili mojego narodzenia na ziemi. Jestem waszą mamą, prowadzącą was drogą pokory i małości, uległości i posłuszeństwa, umartwienia i czystości. Idźcie za mną codziennie drogą pokory. Jesteście wezwani do oglądania w tych ostatnich czasach największych cudów Pana. Jak Pan spojrzał na pokorę swojej służebnicy, tak patrzy dzisiaj na waszą pokorę, moje małe dzieci. Na drodze pokory nauczcie się być mali. Dziś, kiedy mojemu przeciwnikowi udało się zwieść cały świat duchem pychy i zarozumialstwa, pozostajecie zawsze w prawdzie i głosicie ją odważnie w pełni. Dzięki temu w tych czasach wielkiej ciemności dajecie wszystkim światło Ewangelii. Stajecie się więc głosem samego Boga, mówiącego wciąż za waszym pośrednictwem i odnoszącego przy pomocy milczenia moich małych dzieci swe największe zwycięstwo nad mocnymi i nad swymi wielkimi przeciwnikami. Na drodze pokory uczcie się uległości. W tych czasach, kiedy mojemu przeciwnikowi udało się zwieść wielu złym duchem zadowolenia z siebie i buntu, wy dajecie dobry przykład pokornego i odważnego posłuszeństwa. Bądźcie posłuszni papieżowi i biskupom z nim zjednoczonym. Bądźcie posłuszni wszelkim normom regulującym wasze kapłańskie życie. Bądźcie posłuszni woli Bożej, która staje się dla was coraz bardziej jawna. Niech wasz Ojciec, który jest w niebie, doznaje w was uwielbienia każdego dnia przez doskonałe wypełnianie Jego boskiej woli. Na drodze pokory nauczcie się być czyści. W tych dniach, w których mojemu przeciwnikowi udało się zwieść cały świat ciemnością grzechu i nieczystości, trwajcie w czystości i dawajcie dobry przykład kapłańskiego życia, świętego i bez zarzutu.
Dajcie zwłaszcza świadectwo radosnej wierności waszemu przyrzeczeniu celibatu. Wasze kapłańskie ciało powinno być ciałem ukrzyżowanym dla świata i wszelkich jego pokus. Moje małe dziecko, w dniu mojego narodzenia prowadzę cię do tego tak odległego wielkiego kraju. Popatrz na dziesiątki milionów twoich braci, którzy żyją pogrążeni jeszcze w ciemności pogaństwa i oczekują chwili wejścia do jedynej owczarni, aby wreszcie poznać pocieszający głos dobrego pasterza. Dziś ogłaszam wam, że ten wielki cud będzie miał wkrótce miejsce. W chwili triumfu mojego niepokalanego serca w świecie cały ten wielki naród, obecnie pogański, wejdzie do owczarni, której dobrym pasterzem jest Jezus Chrystus. Przygotujcie się na tę chwilę w pokorze i ufności, słuchając ulegle głosu waszej niebieskiej mamy. Błogosławię was dziś i biorę za rękę, aby was prowadzić w chwilach przeżywania bolesnych godzin wielkiej próby. Nadeszła ona właśnie, aby przygotować świat na spotkanie z Panem, który przychodzi w blasku swego chwalebnego królestwa.